Aha, nie podeszło, co? A jeb się ty! Weź zdychaj zjebie! Poszło. I co teraz będzie, bo chyba nie podziałało. Fuck. O, fuck.
Weź, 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 zapomnij! Nie usypisz mi kibla żygo sraczką.
Nie wytrzymam!
Idź do siebie!
Nie zdążę, nie zdążę dolecieć!
Ryki!
O, fuck! O, o fuck!
Ściśnij dupę, no! Biegnij, zdążysz!
Ja pierdolę! O, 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 fuck! Ja pierdolę! Kreskówkowe sranie do grilla! O!
Oż ty... O kurwa, facet.
Fuck! Nadal siedzi! Tasiemiec ma kurna łeb! Co?
To kurwa nie fair, stary.
Co, mój jest większy, nie?
Nie pierdol. Kitujesz, co nie?
Bracie, o tyle większy, no.
Kurwa!
Ach, strasznie ciężko zarządza się osiedlem w pojedynkę. Ciągle piję i piję i proszę pana Lejchiego, żeby się zjawił i dał mi jakąś radę, ale on się nie zjawia. Jednak nadal myślę pozytywnie. A kurna! Co ty kurna wywijasz?
To są śmieci z zeszłego kurwa tygodnia! Czegoś ich nie pozabierał!
Do ciężkiej cholery do nie robię co mogę.
No to za mało robisz! Ty jebany leniu!
Panie Lechi, no gdzie pan jest? Błagam o znak. Proszę. Ożysz kurna. Czy to pan?
Chyba trzeba go tam zostawić w sumie. To nie tragedia, ma swoje miejsce, a ja mam swoje. Ale będzie musiał dorzucić jakiś hajs na wałówę, żre jak jakaś ciężarówka.
Facet, nie pozwalaj tasiemcowi mieszkać w sobie jak jakiemuś lokatorowi, z którym dzielisz jeden kwadrat.
Trzeba go jakoś z ciebie wykurzyć, nie? Tylko trzeba mózgiem ruszyć.
A, ja nie myślę, jak nie mam haju, więc nawijajcie, jak to mówią. Wow, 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 noż ty w życiu! No teraz pojechałeś, stary! Natychmiast mi tu wyłaź z tym blantem, ale natychmiast!
Stary, co odpierdalasz? Ricky!
Wywrócisz się na drugą stronę.
Trudno, tak się nie uda. Walić to!
Nie, nie, Ricky, weź odłóż jebaną pukawkę.
Ryki?
Nie, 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 zżerać moją jebaną kiełbasę to jedno, ale jak chce jarać moje zielsko, to ma wypierdalać, ale to kurwa już!
Ale po, po, po co ci cholerny gnat?
Wyłaź, mały skórkowacz, wyłaź, wystaw ten swój złośliwy łebek. No
Ricky!
Ryki, Jezusie Chrystusie, no!
dajesz, no pokaż się, fuck! No, już tak nie kozakujesz, co nie? Wystaw jebany łebek, no wystawiaj go!
Ricky, przestań! Może ruszysz wreszcie mózgownicą, celujesz z gnata w swój jebany caban!
Ale to on zaczął, ja już dłużej nie mogę, świruję!
Dobra, chuj z tym, kładź się na wznak, stary, zrobimy tak samo, jak robią w jebanych kreskówkach w takich sytuacjach. Co za ironia. Dobra, Julian, ja wywabię tego cipoliza, a ty go złapiesz szczypcami.
Spoko, to do roboty.
No mów, pasożyt dochodzi?
Jezu, skąd mam wiedzieć, czy dochodzi? Ale jest taki twardy, czuję.